Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj taka drobna praca, już właściwie elektroniką specjalnie się nie zajmuję, ale kolega poprosił mnie, żebym zajął się tutaj przełożeniem tego wzmacniacza, który dawno, dawno temu zbudowałem na 300B. O, trafa Ogonowskiego. To chyba Indel mi robił, jeżeli chodzi o zasilacz, a znaczy właściwie transformator zasilający. Tak to wygląda w środku, a i dostarczył mi taką oto obudowę, żeby to przełożyć. No zobaczymy. Bardzo prosty układ, jeżeli ktoś by chciał zacząć zbudować swój pierwszy wzmacniacz. Zaraz poszukam może jakiegoś wskaźnika. No mam pilnik. Mamy tutaj płytkę. No jest tyle, już tyle na moim kanale jest tych filmów na ten temat, no ale okej. Opowiem jeszcze raz. Transformatory głośnikowe marki Ogonowski LOSE 50-3 RA 2,5 kg lub 3,5 kg, bo można tutaj też podpiąć pod lampy na przykład 2,3. Tu mamy płytkę zasilacza, przezmacniacza i płytkę RK. Kondensator Miflex, Nichicon, tu też Nichicony, tu akurat Sanwa, przewody głośnikowe to są popularne Beldeny, które na przykład, nie wiem, Ojas wykorzystuje. Mam nadzieję, że śledzicie jego kanał na YouTubie. Kilka dobrych rezystorów. I w zasadzie to jest bardzo prosta konstrukcja, żeby ją tak zacząć. Niebieski Alps. No i co? Chyba tyle. Ja przystępuję do działania, odpaliłem Wellera, praca, że tak powiem, w kuchni, na ręczniczku, no ale takie warunki polowe, bo ja już się tym, że tak powiem, specjalnie nie zajmuję. Spróbuję Wam tu jeszcze go trochę przybliżyć, żebyście zobaczyli, jak go kiedyś tam dawno, dawno temu zbudowałem. O, ciach, ciach i ciach. Mam nadzieję, że w miarę to wszystko wyraźnie widać. Damy troszkę jaśniej.
Transformatory. O, zobaczymy, czy on złapie ostrość. Tak jest. Tak jak widzicie, Ogonowski. Płytka RK. Płytka przedwzmacniacza, podstawowe mifleksy, druga płytka RK. Ok. No i co? Moja ulubiona lutownica marki Weller. No ale dobra. Tyle, moi kochani. Krótki taki przy sobocie filmik. Mamy 19 grudnia, godzina 13. 19 grudnia, Jezus Maria, 19 lipca. Ja biorę się, że tak powiem, do pracy i za chwilę spróbuję mu tutaj przełożyć to. No i co? I chyba pozdrawiam Was serdecznie, Nowak Paweł. Cześć!